Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym porozmawiamy sobie o zapachach podobnych w klimacie do Sary Jessica, Jessica Parker Stash. Mówię tutaj o tych perfumach właśnie. Jak wiecie, ja uwielbiam ten zapach. I jak wiecie, ten zapach niestety jest już wycofany. No, no a więc nic więcej nie pozostaje, jak tylko y, ocierać swe łzy i szukać jakiegoś zamiennika. Y, powiem Wam, że te zapachy, które Wam tutaj pokażę, y, to nie są zapachy absolutnie y, klony, jeżeli o to chodzi. Y, nie są to żadne odpowiedniki, nie są to klony, natomiast są to zapachy zbliżone klimatem do Stasha. Także jaki to klimat, to zaraz Wam o tym powiem. Ten filmik będzie albo już był na kanale anglojęzycznym, więc no jeżeli ktoś nie widział tamtego, no to zapraszam tutaj, ale też bardzo będzie mi miło, jeżeli oglądniecie po prostu i ten filmik, i tamten. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału oraz też kanału anglojęzycznego. Bardzo jest mi miło, jak no jakakolwiek subskrypcja dochodzi. Bardzo się cieszę, że mogę rozwijać ten kanał, także bardzo dużo to dla mnie znaczy. Oczywiście też zachęcam do dyskusji. Dawajcie mi znać, czy Wy lubicie Stasha. Wiem, że wiele z osób, wiele Was tutaj lubi Stasha, ale niektórzy nie cierpią i nie znoszą. No ja uwielbiam. Mam tą butelkę stu mililitrową i mam dwie, dwa rolony dziesięciomililitrowe. No i tak to na, tak na dobrą sprawę to jest wszystko, jeżeli chodzi o zapas. Kurczę, no muszę Wam powiedzieć, że żałuję. Kiedyś była oferta jeszcze na, na jakiejś grupie perfumowej na Facebooku. Jakaś pani sprzedawała trzydzieści mililitrów Stasha razem z olejkiem za chyba sto dwadzieścia złotych czy coś takiego. Ja powiedziałam, że dobra, nie kupuję, coś tam. No a teraz trochę żałuję, bo jednak jest to naprawdę rewelacyjny zapach. Dlaczego Stasha wykasowali z portfolio perfum Sary Jessica Parker? Ja już wspominałam, jest to spowodowane tym, że według I F R Y, czyli tej organizacji takiej niby non-profit regulującej w ogóle co powinno właśnie znaleźć się w perfumach, co może nam zaszkodzić, a co nie. No więc według I F R Y drewno masoja może powodować alergię. Mm. Wiecie co, słuchałam y, takiego filmiku, y, Sebastian the Perfume Guy, y, on miał y, serię filmików z taką panią, która ma na imię Dana, więc ja sobie, ja może tutaj podlinkuję ten konkretny filmik.
I ona tam opowiada o różnych składnikach perfum, jak one są używane właśnie w perfumiarstwie i tak dalej. I oni mieli razem filmik na temat mchu dębowego i na temat labdanum bodajże, czy coś takiego. Na pewno była mowa tam o mchu dębowym i ona tam właśnie mówiła, jak niecnie działa Ifra, że po prostu wychodzi na to, że tak na dobrą sprawę jakaś tam firma znajomych na przykład, kogoś tam z tej Ifry wyprodukowała jakiś syntetyczny składnik i chcą go po prostu popchnąć na rynek, chcą zarobić pieniążki i tam, wiecie, sobie konszachty jakieś robią za kulisami i mówią na przykład, o dobra, no to teraz zrobimy badania takie naciągane, że przypuśćmy właśnie ten mech dębowy szkodzi i że trzeba go gdzieś tam bardzo, bardzo ograniczyć, jeżeli chodzi o używanie w zapachach, żebyście wy mogli używać tego swojego na przykład syntetycznego składnika, no i po prostu zarobić na nim pieniążki. To jest bardzo duży skrót i bardzo duża generalizacja, ale tak to w skrócie wygląda z tego, co zrozumiałam z tego filmiku, który oglądałam, także jest to taki naprawdę bardzo ciekawy, no bardzo ciekawe spojrzenie na to. Ja w sumie podejrzewałam, że tak jest, bo oczywiście jak zwykle światem rządzi pieniądz. Stety, niestety, no ja uważam, że już tego troszeczkę jest za dużo. To tak na dobrą sprawę trochę takie kryminalne praktyki wręcz według mnie. Dlatego to na, na pewno to samo stało się z drewnem Masoja. No i po prostu jeżeli tak się dzieje, to albo niektóre firmy decydują się na reformulację, znalezienie jakiegoś składnika zastępczego lub połączenie, wiecie, innych składników w jedno, tak żeby dały nam efekt jakiegoś składnika. Tak samo właśnie dzieje się z mchem dębowym, który tam zastępują chyba paczulą w kombinacji z czymś jeszcze. No albo właśnie jeżeli nie zastępują tego składnika, no to perfumy są wycofywane, jeżeli jakiś składnik alergiczny zawierają. No i właśnie to samo stało się ze Stashem. Także tutaj mniej więcej, żebyście też wiedzieli, jak to wygląda. Ja, no tak jak mówię, ja podejrzewałam, że tak się dzieje, bo to takie nagle jest wyssane z palca, jeżeli chodzi o te składniki, bo co najpierw szkodzi, później nagle zaczyna, najpierw nie szkodzi. Normalnie perfumy są dostępne, a później zaczyna szkodzić, to jest trochę dziwne. No natomiast, dobra, do samego Stasha, bo jak zwykle tutaj dygresję robię, ale bardzo mnie te praktyki y, irytują. Myślę, że nie tylko mnie. Y, więc jeżeli chodzi o atmosferę Stasha, może od tego zacznijmy. Ja tutaj szukam atmosfery y, Nowego Jorku, szukam tutaj czegoś, co y, jest takie ciepłe, jak wiecie, przebywanie na powietrzu takim chłodnym, zimnym, gdzie jest plucha, gdzie jest deszcz i szukam tego takiego momentu właśnie wejścia do takiego ciepłego pomieszczenia ze starymi drewnianymi meblami, z jakimś tam może nawet ogniem na, ko- na kominku, jakimiś takimi fajnymi zapachami mieszkania. No i tutaj właśnie w Stashu mamy tą starą szafkę taką na trunki, tak jak ja Wam zawsze mówiłam, w takim ciepłym, fajnym mieszkaniu klimatycznym z jakimiś meblami vintage i to jest właśnie Klimat tego Stasha, tak pokrótce. No i oczywiście jest to też nowojorska ulica skąpana troszkę w deszczu, światła miasta i tak dalej. I właśnie gdzieś to tam ciepło tego budynku Brownstone, tych popularnych budynków, wiecie, ze schodami bardzo ładnych, takich nowojorskich starych, albo właśnie jakiś, jakaś kawiarnia, coś w tym stylu. Także tego klimatu szukamy. I tutaj jeszcze tak pokrótce chciałam wspomnieć o zapachach, które są głosowane jako podobne do Stasha na Fragrantice i są to zapachy, z którymi ja się nie zgadzam, że one są podobne, bo ja właśnie, tak jak mówię, szukam tej atmosfery ciepła, tej domowości takiej, no po prostu takiej przytulności. Natomiast tutaj wiele osób głosuje na Fragrantice, że przypuśćmy Voile d'Ocre od Yves Rocher jest podobne do Stasha. No ja w sumie powiem Wam, że się nie zgadzam z tym za bardzo. Tutaj mamy faktycznie drewnianość, natomiast dla mnie to jest taka drewnianość bardzo czyściutka. Absolutnie nie ma w sobie żadnego klimatu takiego starego drewna, jeżeli o to chodzi. To jest po prostu nowe drewno i to są takie jakby niektórzy mówią strużyny od ołówka, więc ja się z tym zupełnie zgadzam. Niektórzy tutaj też czują ogórka, ja ogórka akurat tutaj też nie czuję, tak samo jak w Stashu. Także tutaj to jest nowe drewno, a to jest stare drewno, więc absolutnie niestety nie mogę powiedzieć, że ten zapach jest podobny. Tak jak mówię, nie znalazłam nic takiego samego jak Stash. Ja Wam powiem, że gdybym znalazła nawet jakiegoś chamskiego klona z numerkiem, yy, mówiliby, że to jest Stash, to bym po prostu kupiła. Natomiast nasze polskie firmy nic takiego niestety nie wymyśliły, jeżeli chodzi o to. Podobnym zapachem kolejnym jest yy, Katy Perry's Indie. Niektórzy mówią, że dla nich to jest to samo co Stash. No absolutnie nie. Znowu to jest ta sama sytuacja. To jest po prostu czyściutkie piżmo z drzewem sandałowym, takie bardziej pokąpielowe, takie kołderkowe, pościelowe. Nie ma tutaj nic takiego starego, jak ja lubię. Też mówią, mówi wiele osób, że Santal trzydzieści trzy od Le Labo jest podobny do Stasha. Absolutnie też nie. W Santalu jest ten ogórek taki właśnie dla mnie wyczuwalny. To już to drewno sandałowe jest podane w taki sposób, to jest taki zielony ogórek dla mnie. Gdzieś tam on później znika, robi się tak skórzaście, troszeczkę fiołka mamy. Ten zapach jest fajny, złożony, natomiast też on absolutnie Stasha mi nie przypomina. Także to jest taki, takie moje, moje, wiecie, szybkie zdanie na temat tego, co sądzę mm, o tych podobieństwach na Fragrantice. Będę musiała sobie chyba spróbować Wonderwood od Comme des Garçons. Być może to będzie bliższe, ale tutaj szukamy atmosfery takiego ciepła, kremowości też drewna, leciutkiej takiej spalenizny nawet, takiego kadzidełka jakby gdzieś, właśnie taka kremowość, okrągłość, starość tego drewna, tego szukamy. I tutaj wybrałam właśnie takie zapachy, które ten klimat mniej więcej mają. I najbardziej podobnym zapachem, zbliżonym klimatem, oczywiście nie, nie mówię, że to jest ten sam zapach, klimat bardzo, bardzo zbliżony, ma. Encre Noire à l'Extreme i naprawdę jest to też to samo uczucie, jak wącham ten zapach, taki, takie samo uczucie jak wącham Stasha, takie samo uczucie mam w Encre Noire à l'Extreme, czyli po prostu przychodzimy do domu z takiej pluchy zimnej i wchodzimy właśnie do pomieszczenia, w którym mamy jakieś takie stare, słodkie trunki w starych szafkach drewnianych, boazeria taka drewniana, stara, elegancka, jakaś taka dębowa, y, ciemne drewniane antyki, coś w tym stylu, taki y, męski, wiecie, gabinet y, z właśnie trunkami. Ten zapach jest przepiękny, jest kojący, jest ciepły, jest właśnie taki y, uspokajająco drewniany, troszeczkę słodki, powiedziałabym, że on nawet jest słodszy niż sam Stash. Tutaj nie znajdziecie absolutnie ogórków, jeżeli ktoś czuje ogórki, to w À l'Extreme nie znajdzie ogórków. Tutaj niektórzy czują, natomiast no ja mówię, że dla mnie to jest tak świetnie zmieszane, że tutaj to drewno daje raczej taki efekt. Ym, dla niektórych ogórkowy, dla mnie to jest po prostu kremowe, stare drewno, jeżeli o to chodzi. No natomiast tutaj mamy takie ciepełko, mamy słodycz, mamy stare drewno, coś rewelacyjnego, także jeżeli bardzo lubicie klimat Stasha, tęsknicie za nim, to ja bym sobie przetestowała Encre Noire à l'Extreme. Na oba zapachy na Fragrantice mówią, że to są zapachy dla starych dziadów. <laughs> Ja bardzo lubię zapachy starych dziadów, pachnie, lubię tak pachnieć w tym stylu, a więc absolutnie mi to nie przeszkadza. Bardzo wiele osób w ogóle mówi, że À l'Extreme to jest właśnie taki zapach dla mężczyzny po czterdziestce. Więc chyba moje alter ego to mężczyzna po czterdziestce, bo bardzo uwielbiam ten zapach, także to jest to. Kolejnym zapachem takim, takiej właśnie drewnianej szafki trunkowej może być Bentley For Men Intense i to jest odleweczka, którą dostałam od Miłosza, perfumologa. Pozdrawiam Cię serdecznie, bardzo, bardzo dziękuję. Bo to taka hojna odleweczka. Ja jeszcze tutaj się nie wgryzłam w nią dokładnie, natomiast klimat absolutnie muszę powiedzieć, że to jest właśnie taka stara, drewniana też szafka na trunki, natomiast jeszcze słodziej tutaj jest. W tej szafce według mnie wylało się, wylała się jakaś taka słodka nalewka. Nie czuję tutaj żadnych owoców, ale tutaj jest tak słodko, jest troszeczkę pale, palona, palony klimat, o, palone drewno. Może to była jakaś taka, wiecie, nalewka, przepalanka, taka to się chyba robi na cukrze, z tego co kojarzę, na cukrze brązowym. Także tu, tutaj też mamy takie klimaty. No to już nam gdzieś tam odbiega od tego Nowego Jorku, wiecie, od tych budynków, od tego klimatu miastowego, że tak powiem. Ale jeżeli chodzi o taką właśnie, tak jak mówię, jeżeli ktoś lubi takie szafki na trunki stare, tak jak ja, bo sama też w domu taką posiadam. Lubi ktoś zapach starego drewna. Mi się ten zapach też bardzo z dzieciństwem kojarzy, bo moja babcia ma takie stare szafy właśnie u siebie w domu, jeszcze po niemieckie. Ja uwielbiam takie meble. W nich tak charakterystycznie pachnie, zwłaszcza jeżeli coś jeszcze tam przechowujemy, czy jakieś mydła, czy jakieś właśnie trunki, czy coś takiego. Absolutnie fantastyczny zapach to jest dla mnie. I ten zapach mniej więcej taki jest. Tutaj też bym pokusiła się, że jakieś przybory toaletowe być może w takiej starej drewnianej szafce są, ale jest to absolutnie stara drewniana szafka, więc to jest to. No to jest też absolutnie, absolutnie fantastyczny zapach. Gdzieś tam taką kremowość czujemy, taką no apetyczność tego drewna. Ono jest okrągłe, wręcz oleiste, kremowe i jeżeli mówimy o oleistym i kremowym, zwłaszcza o kremowym, to ja Wam powiem, że poczyniłam taką obserwację, że Bergamask od Orto Parisi, on też ma gdzieś taką frakcję, coś jak Stash. Absolutnie nie mamy tutaj y, żadnych, nie wiem czy nie ma drewna sandałowego. Y, tak jak mówiłam, Alessandro Gaultieri, Galtieri, nieważne, kreator tych perfum nie ujawnia w ogóle listy składników, także nie wiemy, co tutaj jest, możemy się jedynie domyślać. Jak ja Wam mówiłam wcześniej, bo mam filmik na temat tego zapachu, ja myślę, że tutaj na pewno, no stuprocentowo jest bergamotka, jest jakieś piżmo, ja wyczuwam ambrę, jest bardzo tak ym, zwierzęco, tak animalnie, ym, jest bardzo okrągło też, laktonowo w pewnym momencie. Czuję też jakieś drewienko, takie świeże właśnie, czyste dosyć, ale właśnie przybrudzone tą animalnością i czuję też przede wszystkim zioła. Tutaj by była lawenda, którą czasami czuję mocniej, czasami czuję słabiej, ale też mam wrażenie, że czuję jakąś szałwię, coś w tym stylu. Więc tutaj no, powiem Wam, że w Stashu też mamy szałwię, mamy grejpfruta, więc tutaj gdzieś tam ten aspekt taki jakby leciutko cytrusowo-ziołowy się pojawia, zarówno w Bergamasku, jak i w Stashu. Jest też ta kremowość tutaj, jeżeli chodzi o Bergamaska, to absolutnie nie jest zapach taki typowo cytrusowy. Idealnie moja koleżanka to określiła, to jest zapach cytrusowo otulający, cytrusowo świeżo ciepły, o w ten sposób. I dokładnie to samo odczuwam w Stashu, także jeżeli chodzi o ten klimat, to naprawdę są to zapachy klimatem zbliżone, nie takie same absolutnie, ale gdzieś tą taką ziołową świeżość, a zarazem krągłość mamy. Także jeżeli lubicie Stasha, ja myślę, że dużym prawdopodobieństwem jest, że Bergamask się Wam spodoba. Ja tutaj już wiem, że niektórych <laughs> namówiłam na Bergamaska, na przykład Gosię. Pozdrawiam, kochana. Wiem, że chciała kupić, nie wiem, czy, czy ma już swoją flaszkę, czy nie, natomiast chciała kupić, namawiam do złego, wiem, to nie są tanie perfumy, natomiast są one bardzo wydajne, bardzo mocno projektujące, cały dzień utrzymują się, a więc ja to kompletnie doceniam. Absolutnie fantastyczny zapach, także jeżeli lubicie Stasha, to też jak najbardziej gdzieś tam te klimaty tej drewnianej starej szafki daje.
Ym, i fajnie, no fajnie, po prostu bardzo fajnie się zachowuje, jeżeli o to chodzi. Kolejnym zapachem, jaki testowałam niedawno, ja tutaj nie mam flaszki, mam tylko go w próbce. Ym, Będę musiała w ogóle zrobić recenzję tych zapachów. Są to zapachy marki Commodity, y, i jest to zapach Paper, Paper Plus. Mm, Commodity w ogóle ma mm, trzy serie chyba. Jest podstawowa, czyli podstawowy Paper, jest y, taka seria z minusem, chyba że ten zapach podstawowy jest troszeczkę lżejszy. Y, Zapach, zapach ten z minusem jest lżejszy niż podstawowy, a zapach z plusem to jest chyba seria Expressive, czyli jakby taka intense, mocniejsza wersja tego podstawowego zapachu, cokolwiek. Będę musiała o tym poczytać, bo jest to dosyć interesujące. Nie wiem, czy potrzebne, ale okej. Natomiast ja testowałam Paper Plus i tutaj w tym zapachu też mamy drewno sandałowe, mamy molekuły Iso E Super, mamy też yy, bursztyn, więc ta kompozycja idzie nam w kierunku takim ciepło-drzewnym, tak samo, taki sam kierunek, jaki obrał Stash i te inne zapachy, które Wam tutaj pokazałam. A więc ja uważam, że jeżeli lubicie Stasha, możecie się zainteresować Paper Plus od Commodity. Tutaj oczywiście flaszeczka się pokaże. Natomiast ja Wam muszę powiedzieć, że ja ten zapach dosyć słabo czułam, jeżeli chodzi o jego moc, a podejrzewam, że win, winę tutaj za to wszystko ponosi molekuła Iso E Super, która jak dla mnie mocno mi osłabia odbieranie zapachu. Ja jakoś tak za bardzo nie czuję mocno tych zapachów z tą molekułą, a więc no tutaj już Wy musicie przetestować sami za siebie. To tam podobno ma związek już z naszą genetyką i tak dalej, chyba czy wyczuwamy w ogóle tą molekułę, czy nie, tak mi się wydaje z tego, co zasłyszałam. Po prostu ta cząsteczka zapachowa jest za duża i do niektórych nosów nie wchodzi, brzydko mówiąc, więc nie dochodzi mi gdzieś tam, wiecie, do mózgu, że to pachnie. Natomiast jeżeli lubicie takie ciepło drewniane zapachy, to myślę, że Paper Plus będzie ok. I tutaj muszę powiedzieć, że na Fragrantice bardzo wiele osób głosowało, że z kolei wersja, z kolei zapach Book Plus, czyli książka plus, bo ja mówię tutaj o papierze, a dużo ludzi głosowało, że Book Plus, czyli ta książka, zapach jakby książka, tak, jest podobny do Stasha. Dla mnie nie. Dla mnie Book Plus pachnie gdzieś w okolicach Voile d'Ocre, Santal trzydzieści trzy, czyli mamy tutaj do czynienia z tym świeżym drewnem sandałowym, przynajmniej dla mnie, a nie tym takim drewnem starym, takim jakiego ja szukam, takim rozgrzewającym, wiecie, dającym takie uczucie y, ocieplenia, relaksu, ukojenia po takim y, dniu spędzonym gdzieś tam na takich, wiecie, sprawunkach na chłodzie jesienią. To no nie, to, to jest bardzo przyjemny zapach, ale taki bardzo pokąpielowy jak dla mnie, nie, takie, nie dający takiego uczucia Wiecie, no tak jak już mówiłam, wchodzenia do pomieszczenia, w którym jest ciepło po prostu, więc to jest to. Kolejnym zapachem, który gdzieś też ma w sobie tą tłustość, ziołowość, byłby dla mnie zapach polski, Miler Masculinite. Ja już o tym zapachu mówiłam, miałam recenzję na jego temat. To jest zapach Tomasza Millera, który ma swoje recenzje whisky z kolei na YouTubie. On ma swój sklep z alkoholami, ma też sklep z garniturami, taka fajna, vintage'owa, klasyczna męska elegancja, bardzo, bardzo mnie kupuje takie coś, także ja to bardzo lubię. No i to są perfumy mojego męża, natomiast no są to perfumy męskie teoretycznie. Ja uważam, że kobieta jak najbardziej może je nosić. Tutaj absolutnie, że to jest nazwa, wiecie, masculinite, to jest to męski zapach, absolutnie nie. Tutaj też mamy ogrom ziół według mnie i mamy taką tłustość fajną, taką właśnie zaokrągloną, kremowość też nawet leciutką, ale tutaj mam taką tłustość, nieodparte wrażenie, że jest to tłustość olejku jałowcowego i jest to coś takiego też bardzo fajnie rozgrzewającego. Jest to bardzo, bardzo w klimacie Encre Noire À l'Extreme. Oczywiście też mówię, nie jest to ten sam zapach absolutnie, ale klimat jest, klimat tutaj jest, tak samo jak w Stashu, także ja Wam polecam, jeżeli Stasha lubicie za tą kremową drewienkowość, lekką właśnie taką zaokrągloność, leciutką tłustość też momentami, to myślę, że Miler Masculinite jak najbardziej, bo jak mój mąż się tym psiknie, czy też ja, to gdzieś tam ten vibe wyczuwam, także warto się zainteresować. Kolejnym zapachem będzie zapach, <laughs> mój ulubieniec, T-Rex od Zoologist. No powiem Wam, że wiele osób być może nie powiedziałoby, że to jest, jest to podobny zapach do Stasha, no bo to nie jest oczywiście ten sam zapach. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że coś w tym musi być. Mój mąż zna T-Rexa, mój mąż lubi T-Rexa. Absolutnie fantastyczny, fantastyczny zapach. Już niedługo jeszcze bardziej przyjdzie na niego pora, bo będzie jeszcze chłodniej, będzie zima. No on zimą rewelacyjnie wybrzmiewa. W takim mroźnym, chłodnym, zimnym powietrzu. Dym z komina z kwiatami palonymi, z palonym drewnem, coś fantastycznego. Natomiast jak zwykle dygresja, mój mąż zna T-Rexa, wie jak pachnie i często jak psiknę się Stashem albo psiknę się właśnie Encre Noire à l'Extreme, to mój mąż myśli, że psiknęłam się T-Rexem. Także coś w tym musi być. Tutaj zwłaszcza mam wrażenie, że ta y, mnogość tego palonego drewna w tym zapachu gdzieś tam y, ten efekt tego lekko, staszo, lekko staszowy może dawać. Y, także tutaj chyba też jest nawet drzewo sandałowe z tego co pamiętam. No natomiast to jest ciemna bestia, to jest bardzo mocna bestia. Tutaj bardziej mamy palone drewno, to wszystko jest bardziej intensywne. Tutaj też mamy olejek jałowcowy, więc gdzieś tam też te wspólne mianowniki z tym Millerem mogą być. Milion razy bardziej mocne od tych wszystkich zapachów, o, którym tu, o których tutaj mówię. Natomiast też w klimacie też mamy tą bardzo starą, ale taką już zjaraną, wiecie, szafkę na trunki. Przepiękny, palono-drewniany zapach vintage'owy.
Nawet troszkę, tak jak ja Wam mówiłam, to jest zapach ikony rocka, to jest zapach eleganckiego mężczyzny w takim klasycznym trenczu, takiego vintage. Absolutnie nie mówię, że to jest męski zapach, natomiast taką wizję mam. Ja ten zapach sama noszę, to jest mój zapach, to nie jest zapach mojego męża. Uwielbiam absolutnie. I paradoksalnie ten zapach jest, przynajmniej na mnie, bardzo pozytywnie odbierany przez otoczenie. Słyszałam, że ludzie go wyczuwają jako zapach taki kadzidlany bardziej, takie luksusowe kadzidło. I tutaj też gdzieś jakieś tam smużki kadzidła w tym stashu jakbym wyczuwała. To jest właśnie to drewno takie podane na stary sposób, także absolutnie niestety ceny zoologistów poszły okropnie do góry. Teraz taka flaszka kosztuje chyba prawie tysiąc złotych, więc to jest dramat. No na szczęście mam nadzieję, że mi to starczy całe życie, bo <laughs> na całe życie, bo tego dużo nie trzeba używać. Dwa psiki i to jest maks. Raz poczyniłam trzy niepełne i było ciężko, muszę powiedzieć, także to jest T-Rex. Kolejnym zapachem jest zapach, który, którego ja nie posiadam, natomiast jeżeli ktoś posiada, czy to pani, czy to pan, to dajcie mi znać, ja być może go zakupię, natomiast wiecie co, nie mam ochoty teraz kupować perfum, nie mam pojęcia, co się stało, jak automatycznie chcę kupić jakieś perfumy, to mam ochotę pozbyć się kilku następnych, nie mam pojęcia, o co to chodzi, ale po prostu mam ochotę na takie, wiecie, oczyszczanie, nie chcę mieć aż tego tyle. Natomiast y, ktoś na Fragrantice napisał kiedyś, y, jakieś niedawne komentarze odnośnie Stasha, Stasha y, na Fragrantice tej zagranicznej, że zapach Dunhill, Dunhill Icon Elite, tutaj się pojawi flaszeczka w tej czarnej właśnie butelce, czarna wersja, jest tak na dobrą sprawę w dziewięćdziesięciu procentach podobny do Stasha, więc ja się bardzo zastanawiam, czy to jest prawda. Bardzo mocno zastanawiam się nad swoją właśnie butelką, bo składniki, no muszę powiedzieć, że ma dosyć podobne. Tam też jest chyba drewno sandałowe, są inne drewna, są jakieś przyprawy. No i są też komentarze, że pachną jak stary facet, a więc być może coś w tym jest. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jeżeli to by się okazał zapach bardzo tożsamy ze Stashem, no to jesteśmy w domu, o ile oczywiście nie ma tej nuty takiej ogórkowej, zielono-ogórkowej, jeżeli chodzi o drewno sandałowe. Także tylko daję znać, że słyszałam, że ten zapach jest bardzo, bardzo do Stasha podobny, także dawajcie znać, jeżeli macie Dunhill Icon Elite. I ostatni zapach, którego tutaj nie przyniosłam, ale który mam w takiej, wiecie, perfumetce dziesięć mililitrów i który tylko i wyłącznie klimatem już przypomina mi Stasha, czyli generalnie Nowy Jork, wchodzimy właśnie, jesteśmy po pracy, idziemy przez taką lekką mrzawkę, są światła ulic nowojorskich i umówiliśmy się z jakąś koleżanką czy kolegą na kawę, wchodzimy Do kawiarni właśnie takiej ze starymi meblami, stare ceglane ściany i tak dalej. To uczucie, wiecie, wchodzenia z chłodu do ciepła, takiego vintage'owego ciepła i właśnie taki zapach z tym mi się kojarzy. Absolutnie fantastyczny. Dlaczego go wycofali? Po prostu niech ktoś coś zrobi, bo no jest to zapach, na punkcie którego złapałam obsesję, że jest wycofany, bo jeżeli chodzi na przykład o Madonnę Truth or Dare, no to jakoś tam można to przeboleć, jest dużo białokwiatowców w podobnym guście. Natomiast jeżeli chodzi o to tutaj, no wszystko jest idealnie. Natomiast zapach o tym, o tych, o, z tym takim uczuciem, to jest zupełnie inny zapach, nawet nie drewniany, ale jest to Floral Street Ylang Ylang Espresso. Jak wiecie, dla mnie to jest po prostu zapach takiej właśnie starej nowojorskiej kawiarni z ceglanymi ścianami. Mam przed oczami nawet Central Perk z przyjaciół. Coś właśnie w tym stylu, gdzieś tam jakieś stare ściany, pachnie nam tym starym pomieszczeniem, takim lekko nawet jakby zawilgłym. Tam z tego co pamiętam w tym zapachu Ylang Ylang Espresso jest paczula chyba, która być może za ten taki piwniczny odbiór odpowiada. Jest tam ud, jest tam róża, jest tam tiramisu, więc mamy tak słodko, drewniano, ciasteczkowo, leciutko i kawowo, ale absolutnie nie jest to w stylu, nie wiem, Montale Intense Cafe, nic z tych rzeczy. Jest to coś lepszego, bardziej takiego wyrafinowanego jak dla mnie i jest to uczucie tego ciepła, takiej przytulności. Także to by było to. Nawet nie zabrało to tak długo, jak myślałam, więc całe szczęście, no standardowy czas, jeżeli chodzi o filmik. Dawajcie mi znać, co Wy sądzicie o stashu w ogóle i czy macie jakieś zamienniki, jeżeli tak, a jeżeli znaleźliście w ogóle jakiś taki idealny zamiennik, kropka w kropkę, tak jak Stash, to też dajcie mi znać, bo uwielbiam. Słyszałam, że mm, też olejek Precious Sandal z y, marki House y, Song of India, Song of, In, Song of India Precious Sandal, tutaj zapiszę Wam nazwę może też w tym w opisie. Song of India Precious Sandal podobno pachnie też jak Stash. Więc trzeba będzie to sprawdzić, chyba myślę, jeżeli to sprawdzę, to do Was wrócę i powiem, jak jest. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!